Po tym, jak księżniczka Leia odebrała plany Gwiazdy Śmierci, na jej statek dociera Darth Vader i szturmowcy. Chcą oni odebrać te plany. Leia schowała je do R2-D2, ale sama została złapana. Droidy za to uciekli kapsułą ratunkową i rozbili się na planecie Tatooine, gdzie zainteresowali się nimi Jawowie. Luke na polecenie wujka odkupił C-3PO i R2-D2, no i wkrótce odkrywa, że R2-D2 ma ukrytą wiadomość od księżniczki Lei.
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
A to co?
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
Mówi, że jest własnością Obi-Wana Kenobiego, a to prywatna wiadomość do niego.
Ej, halo, ale dokąd ty się wybierasz?
Luke poznaje Bena Kenobiego, czyli Obi-Wana, który daje mu miecz jego ojca.
Musisz nauczyć się władać mocą.
Luke początkowo nie chce, ale kiedy jego przybrana rodzina zostaje zabita, zgadza się. Wspólnie idą do kantyny w Mos Eisley i do Hana Solo i Chewbakki, u których pożyczają statek Sokoła Millennium. Luke trenuje, a bohaterowie docierają do Gwiazdy Śmierci, gdzie znajdują i ratują Leję, ale niestety w tej misji ginie Obi-Wan podczas walki z Vaderem. Jego ciało znika, a reszta bohaterów leci do bazy rebeliantów, by obmyślić plan ataku na Gwiazdę Śmierci. Co się udaje i Luke rozwala stację kosmiczną. Przy tym Luke słyszy głos Bena.
Luke, zaufaj instynktowi.
Po wygranej rebelianci ukrywają się na planecie Hoth. Luke został schwytany przez potwora, który nazywa się Wampa. Udało mu się uciec i ponownie usłyszał głos swojego mistrza Obi-Wana.
Ben?
Udasz się do układu Dagobah. Tam rozpoczniesz naukę u Yody, mistrza Jedi, który szkolił i mnie.
Han Solo go uratował, ale już chwilę potem Imperium odnalazło ich bazę i rozpoczęła się bitwa, w której wzięli udział AT-AT. Drużyna się rozdziela. Luke i Artu lecą na Dagobah do Yody, a Leia, Han, Chewbacca i C-3PO lecą do miasta w chmurach, gdzie spotykają się z Lando, czyli dawnym kolegą Hana. Luke spotkał Yodę i rozpoczyna trening, a jego przyjaciele mają kłopoty, bo okazało się, że Lando spiskował z Imperium. Han Solo zostaje zamrożony w karbonicie, Boba Fett, czyli łowca nagród, leci z nim do Jabby. Luke wyczuwa kłopoty i zjawia się, ale jego przyjaciele i Lando, który już się zmienił i jest dobry, odlecieli. Luke walczy z Vaderem, który informuje go, że
Obi-Wan nie powiedział ci, co się stało z twoim ojcem.
Powiedział, że go zabiłeś!
Nie. Ja jestem twoim ojcem.
Nie! Nie! To nieprawda! To niemożliwe!
Leia wyczuwa, że trzeba pomóc Luke'owi i lecą go uratować. Następnie trzeba uratować Hana. Nie wszystko jednak idzie zgodnie z planem, ale finalnie Han Solo zostaje odmrożony, wszyscy uciekają, a Boba Fett zostaje zjedzony przez Sarlaka. Ale czy na pewno? Wrócimy do tego wątku w kolejnym odcinku z tej serii. Luke odwiedza Yodę. Yoda umiera, ale przed śmiercią mówi mu, że
Czy Vader to mój ojciec?
Twoim ojcem jest. Nie jesteś jedynym Skywalkerem.
Chodzi tutaj oczywiście o to, że Leia to jego siostra. Rebelianci mają nowy plan i na planecie Endor poznają Ewoków i walczą z Imperium. Wtedy Luke mówi Lei, że są rodzeństwem. Luke zjawia się na drugiej Gwieździe Śmierci, gdzie walczy ze swoim ojcem, ale nagle Darth Vader postanawia uratować syna i pokonuje Palpatina. Misja na Endorze się powodzi. Druga Gwiazda Śmierci zostaje zniszczona, Vader umiera, a Luke wraca do przyjaciół. Zapanował pokój, no tak jakby, ale o tym będzie w kolejnym odcinku. No i sobie tu jeszcze otworzymy siódemeczkę, czyli dzisiaj mamy właśnie 7 grudzień, czyli siódme okienko do otwarcia z kalendarza Lego Star Wars. Uwaga, uwaga. Oj, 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 dobra. Dzisiejszy prezent jest związany z tutaj grami Lego Star Wars, więc tutaj gracze głównie będą tą rzecz kojarzyć. Jest to ogólnie mini kit i to właśnie występuje w grach Lego Star Wars. Także tutaj taki tutaj właśnie fajny tutaj dodatek, ponieważ nie jest to właśnie rzecz, której się tutaj spodziewałem, a kiedy zobaczyłem to zdjęcie już na internecie, to mówię, że jest to naprawdę bardzo fajne, że Lego o tym pamięta, że właśnie tutaj nie tylko są rzeczy z filmów oraz seriali, ale są tutaj także rzeczy, które po prostu są w grach Lego. Ocenka 10 na 10, bardzo mi się to podoba, naprawdę to jest taki fajny easter egg. I tutaj też myślę, że no nie każdy to będzie znać, a jednak ci właśnie tutaj fani, którzy grali w gry, to dokładnie już znają. Okej, no to do zobaczenia, cześć!